Kwietniowe przesłanie dla wszystkich zodiakalnych skorpionów. Witam Was na kanale Kate Witch Tarot i zaczynam od pierwszej karty. Karta głównej energii w tym miesiącu, jaka się tutaj dla Was przedstawia, to jest karta siedmiu monet. Karta, kiedy mamy sobie trochę dać czasu na efekty. Karta, kiedy mamy się uzbroić w cierpliwość, choć może to nie będzie dla Was łatwe, dlatego że ciężko tutaj już od dłuższego czasu, przynajmniej część z Was pracuje nad czymś, nad jakimś projektem, nad jakimiś finansami, nad materialną stroną Waszego życia, aby tutaj coś powiększyć i rozwinąć, ale to jeszcze nie tak szybko, więc tutaj uzbrójcie się po prostu w cierpliwość, dajcie sobie troszeczkę czasu. Wszystko przyjdzie w odpowiedniej chwili do Was i ta karta jakby mówi o tym, że już to jest za, jakby za rogiem, więc nie musicie się obawiać. Karta teraz kolejna to jest karta waszych blokad, to co Was tutaj będzie powstrzymywało. Karta Królowej Buław, więc mamy tutaj to, co Was będzie jakby powstrzymywało, to jest głównie energia osoby, która jakby jest zdecydowana na jakieś działanie. Tutaj ona nie potrafi tak czekać, właśnie tak jak tutaj jest ta energia wyjściowa, która Was jakby namawia do tego. Królowa Buław, ona jest żądna sukcesu, ona tutaj, dla niej to jest całe życie, aby, czy też jej życie to jest to właśnie, aby ciągle zdobyć coś konkretnego, kolejnego i ona tak jakby nie ma czasu, czy też nie, nie lubi tracić czasu na to, żeby czekać z jakby z założonymi rękami, tylko ona tutaj chce działać, więc to będą blokady, które będą się tutaj Wam pokazywały, więc nie do końca tutaj będziecie jakby w stanie też działać, więc uważajcie na to, bo może to wywołać jakąś frustrację z Was, a po prostu się niektórych rzeczy nie da przeskoczyć. Karta tego, co przechodzi do przeszłości w tym miesiącu kwietniu, więc drogie skorpiony, macie tu kartę odrodzenia, więc głównie to, czego tutaj się możecie spodziewać o tym, co odejdzie do przeszłości, to jest szansa, niestety utracenie tej szansy na to, że uporacie się z czymś, że się od czegoś uwolnicie w tym miesiącu jeszcze. Jeśli miała tutaj zapaść decyzja, jeśli chodzi o jakieś rozwiązanie umowy w partnerstwie, może tutaj chcieliście się z kimś, powiedzmy, już na dobre pożegnać, czy tego typu właśnie, powiedzmy, sytuacje, rozwiązanie jakiegoś um, czegoś, co podpisywaliście, więc tutaj jeszcze z jakiegoś powodu nie, nie nastąpi to w kwietniu, będziecie musieli jeszcze troszeczkę na to wszystko poczekać. Nie ma tu jeszcze uwolnienia od jakichś takich bardzo być może ważnych dla Was spraw w, w tym miesiącu kwietniu. I teraz karta waszej głowy, wasze myśli, to co tutaj, na czym się będziecie skupiać w tym miesiącu kwietniu. Mamy asa monet.
Co jest bardzo ciekawe, to macie dwa asy tutaj, a jeden jest w waszej głowie, drugi jest w podstawie waszego czytania, więc macie w ogóle taką bardzo piękną energię tego, że nie tylko, że dostaniecie szansę na ten rozwój, na to, co sobie wymyśliliście, wymarzyliście, ale też będziecie tutaj mogli, a właśnie dzięki temu, co ten los wam przyniesie, realizować jakby te wasze plany i no i mało co będzie tutaj w stanie was zatrzymać, dlatego że to właśnie przyjdzie od losu, nie tak, że um, przez pomyłkę coś tutaj się wam przytrafi, um, takiego pozytywnego. Tutaj dostaniecie coś, co wam się należy słusznie, także to macie w waszych myślach, więc powiększanie zdecydowanie finansów, takiej energii, kiedy macie zabezpieczenie materialne, zabezpieczenie w ogóle takie życiowe, więc bardzo ładna karta i szanse, naprawdę duże szanse na to, że to wam się świetnie uda. Teraz to, co macie w podstawie, czyli znowu mamy asa, to co będziecie budowali tutaj w tym kwietniu. Nowe, znowu się pokazują nowe szanse, nowe projekty. Dla części z Was tutaj jest nowe mm, uczucie, miłość, to jest jakieś wyzwanie, ale też dużo takiego zauroczenia ogólnie w tym miesiącu kwietniu tutaj Was ogarnie jakaś przecudowna energia tego, że właściwie wszystko i ze wszystkim dacie sobie radę i będziecie jakby w takim nawet wręcz duchowym nastawieniu, że tu nie ma szans na to, żeby coś się popsuło. I te asy rzeczywiście zawsze jakby mówią o tym, um, że ten potencjał jest. Tutaj naprawdę musiałoby nie wiadomo co się dziać, żeby Wam to się mogło nie udać, więc bardzo ładna energia. I teraz karta najbliższej przyszłości dla Was, to jest karta dwóch buław. Karta dwóch buław, która mówi, że jest trudność w dokonywaniu decyzji jakiejś konkretnej, więc co jest bardzo ważne, bo dostaniecie tutaj jakieś oferty, coś konkretnego, coś ważnego, coś, co będzie Wam się bardzo podobało, ale żeby nie było tak łatwo, to dostaniecie przynajmniej jeszcze jedną ofertę, więc będzie tutaj się jakby ciężko zdecydować na jedną z tych, z tych ofert, dlatego że obie będą jakby bardzo kuszące. Ważne w tej karcie, co może Wam pomóc ewentualnie, to poczujcie po prostu to, w którą stronę Was to najbardziej, najmocniej pociąga. Która z tych ofert będzie dla Was najbardziej e, atrakcyjna, więc e, nie traćcie czasu, bo ta karta mówi o zbyt długim zastanawianiu się nad czymś, więc e, jeśli to jest przeszłość, no to tak samo tutaj już Przeszłości się nie da zmienić. Próbujcie budować tą przyszłość swoją, a nie właśnie być tak w takim zawieszeniu, jedną nogą tu i drugą tam. Także bardzo ważne przesłanie na to, co ma tutaj do Was przyjść w tej, w tym kwietniu, takie przyszłościowe bardzo. Wasze lęki, wasze obawy, mamy szóstkę mieczy. Sama karta mówi o tym, że tutaj podejmujemy decyzję o wycofaniu się z czegoś, więc może będziecie się obawiali, czy ktoś Wam tego nie zepsuje, czy ktoś Wam tutaj nie będzie chciał blokować tej Waszej decyzji, czy nie. Krótko mówiąc, będziecie się naprawdę tutaj stresować tym, że macie taki świetny plan, już macie wszystko obmyślone, ale bardzo się obawiacie tego, że no niestety ktoś Wam tutaj może podciąć te skrzydła i nie pozwolić ruszyć się z miejsca jeszcze w tym kwietniu. Pamiętajcie, że to jest tylko na kwiecień, więc to zaraz się wszystko będzie zmieniało z każdym jednym tygodniem. Po prostu już te energie uciekają, także nie ma tutaj czym się martwić za bardzo. Gdyby tak było, że się będziecie martwili, bo wcale nie musicie, więc to już tak przy okazji mówię. Teraz karta, to jak Was widzi Wasze otoczenie, jako osobę, która bardzo chce spełnić swoje marzenia. Osoba, która właściwie jest w stanie zrobić wszystko, żeby to tylko się jakby sprawdziło, ziściło, żebyście to dostali, więc um, samo to, jak to otoczenie na Was patrzy, to jest bardzo pozytywne, bo widzą Was jako taką silną osobę, wiedzącą, czego tak naprawdę chce i um, zdecydowaną, ale też uważajcie tutaj, dlatego że to otoczenie też zauważa um, no, pewną wadę, która się pokazuje zawsze w tej karcie, czyli takie dążenie do celu bez oglądania się na te osoby, które są przy Was, te, które właśnie dostają niestety jakby rykoszetem trochę po tym, przy tym waszym działaniu. Więc może być tak, że to wasze otoczenie troszeczkę będzie zawiedzione tym, jak, jak tutaj te poczynania wasze są. W danym konkretnym temacie oczywiście. I teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza karta to, co ma Wam pomóc w tym miesiącu kwietniu i karta rezultatu, co Wam wyniknie. Pierwsza karta, siedem kielichów. To, co ma Wam pomóc, to to, żebyście nie tracili czasu znowu po raz kolejny na to, żeby się na coś zdecydować. Tutaj dostajecie jakieś znowu bardzo interesujące opcje, co wprawi Was w jakieś takie zauroczenie, taką energię, kiedy no wasze jakby sny się sprawdziły, wasze marzenia się spra- sprawdziły.
To, co ma Wam pomóc, to tutaj przyjrzyjcie się wszystkiemu bardzo dokładnie, bardzo dobrze, bo um, nie wszystkie z tych ofert, które tutaj do Was przyjdą, są e, równe. Równe w sensie wartości. Niektóre z nich tylko na pozór wyglądają, że one Wam przyniosą coś dobrego, a one po prostu będą zwykłe, najzwyklejsze, coś, co moglibyście uzyskać bez e, niczyjej pomocy, bez e, jakby e, tego, że zostały Wam podarowane e, właśnie teraz, w tym kwietniu. Także bardzo ważne jest dobre przyjrzenie się każdej z jednej ważnych dla Was spraw i wtedy wybór tego, co będzie jak najbardziej dla Was korzystne. Teraz karta, która mówi o tym, co Wam wyniknie tutaj w tym miesiącu kwietniu i mamy kartę kapłanki, więc bardzo taka karta duchowo, duchowej takiej osoby, ale też takiej właśnie, która jest bardzo mądra, jest w wielkiej intuicji, kieruje się takim, powiedzmy, intuicją, ale też tak, powiedzmy, zauważaniem rzeczy, które, których ktoś inny normalnie by nie zauważył, więc to jest bardzo istotne, dlatego że tutaj będziecie rzeczywiście w takiej energii, kiedy zauważycie wiele rzeczy, których do tej pory albo nie widzieliście, albo wręcz będziecie mieli dar do tego, żeby przewidywać jakieś sytuacje i to będzie jakby tym rezultatem na ten miesiąc kwiecień. Dostrzeganie tajemnic, rozwiązywanie jakichś zagadek, ale też wyjdzie jakaś prawda tutaj na wierzch i to Wam jakby też bardzo pomoże w tym kwietniu, więc może Wam pomóc ewentualnie też, jeśli to nie Wy sami, to jakaś osoba, prawdopodobnie kobieta, może też Wam tutaj pomóc w jakby odkryciu jakiejś zagadki, jakiejś tajemnicy, która będzie z jakiegoś powodu bardzo istotna dla Was, więc to mam tyle na ten miesiąc kwiecień dla Was, drogie skorpiony, ale jeszcze karta ze spodu talii. Macie tutaj dwie monety, więc um, takie krótkie przesłanie od tej karty, żeby już tak nie zagmatwać tutaj całej reszty. Uważajcie na swoje wydatki w tym miesiącu kwietniu. To jest bardzo ważne, abyście tutaj trzymali rękę na pulsie, jeśli chodzi o finanse, o te przychody, o to, jak wydajecie, jak rozporządzacie tymi pieniędzmi i zdecydowanie tu się koncentrujcie na jakimś konkretnym celu, jaki chcecie uzyskać, czy też utrzymać w takim właśnie balansie. Więc to jest na ten kwiecień. Zapraszam oczywiście jak zawsze do lajków, do komentarzy, do subskrypcji nowe osoby. Z góry Wam wszystkim bardzo dziękuję za to. Życzę udanego kwietnia, udanej wiosny, samej takiej radości właśnie płynącej z tego okresu wiosennego. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.